Siostry i bracia, przeżywamy dzisiaj największy cud, największą tajemnicę. Tajemnicę, ponieważ nie ma ona bezpośrednich świadków, nikt nie widział samego zmartwychwstania. Wszystkie wydarzenia, te największe, zbawcze, one dzieją się właśnie jakby ukryte są w nocy, bo w nocy Pan Bóg wyprowadza Izraelitów z niewoli, w nocy rodzi się Jezus, w nocy zmartwychwstaje. Ale także jest obecne w tej nocy światło, tak jak słup ognia, który prowadził Izraelitów w czasie wędrówki przez pustynię. Jest światłość Pańska, która oświeciła pasterzy, gdy aniołowie zwiastowali im narodzenie Pana Jezusa. I Jezus jest światłością, która rozprasza mroki śmierci. Jest takie miejsce w północnych Włoszech, niedaleko Wenecji, nazywa się to Akwilea. Jest tam taki kościół z IV wieku, oryginalny, i tam jest oryginalna posadzka, mozaika. I jedno z przedstawień tej posadzki to obraz walki koguta z żółwiem. Może nam się wydawać, że to dziwny symbol, ale właśnie ta mozaika oznacza walkę światłości z ciemnością. Kogut to ptak, który pieje o wschodzie słońca, oznacza światłość. A po łacinie żółw oznacza mieszkańca ciemności. Jezus jest właśnie tym, który pokonuje ciemność, pokonuje śmierć, szatana, grzech i nam przywraca nieśmiertelność, daje nam nadzieję. Można powiedzieć, że zmartwychwstanie jest jak taki wybuch o takim wymiarze kosmicznym, ponieważ wszystko stwarza na nowo. Mówi się, że zmartwychwstanie jest ósmym dniem stworzenia świata, że łaska odkupienia jest większa niż łaska stworzenia. Dzisiaj tego właśnie w sposób szczególny doświadczamy. Gdy uważnie czytamy Ewangelię, widzimy, że Jezus, który zmartwychwstał, spotyka się z różnymi ludźmi w różnych miejscach i okazuje się, że niekiedy jest obecny w kilku miejscach jednocześnie. Tak jakby chciał nam powiedzieć, że nie ogranicza go ani czas, ani przestrzeń. Tak jakby chciał nam powiedzieć, mogę być jednocześnie i u ciebie, u ciebie, u ciebie, u ciebie, u każdego z nas. Gdy tak o tym myślę, to myślę też o ciele Pana Jezusa. Uwielbione ciało Pana Jezusa nosi ślady męki. Są one tak jakby z jego dowód osobisty, znaki tożsamości, że uwielbiony Jezus nosi rany.
Ciało Jezusa, jakim jest Kościół, także można powiedzieć, jest właśnie, nosi rany. Dzisiaj jesteśmy jako Kościół, jako ciało pańskie umęczeni, poranieni, doświadczeni, zahibernowani w swoich domach, pozbawieni wielu rzeczy. Można powiedzieć, że niby wolni, a jednak uwięzieni, niby zdrowi, a jakby chorzy, niby razem, a jednak osobno, pozbawieni pracy, szkoły, rutyny codziennych zajęć, dotyku bliskich, spotkań, wyjść, możliwości nawet udziału w pogrzebie. Z tęsknotą za sobą, za normalnością, z lękiem o zdrowie, o pracę, o jutro, o życie, ze stratą i brakiem perspektyw, może brakiem pracy, a nawet bankructwem, z opuszczeniem, samotnością, brakiem kościoła, liturgii. Wiele tych strat i braków można by jeszcze było wymieniać. I myślę, że w takie nasze życie przychodzi dzisiaj Jezus zmartwychwstały i przynosi nam coś, czego nikt nie może nam odebrać. Przynosi nam życie. Jezus zmartwychwstały przynosi dar nowego życia. Po męce, po śmierci, po grobie jest zmartwychwstanie. Jest nadzieja. Śmierć i choroba nie mają ostatniego słowa. Wielu na Facebooku oznacza swoje posty takimi znakami, hasłem „będzie dobrze”. Myślę, że my dzisiaj jako ludzie wierzący Chrystusa możemy powiedzieć to nie tylko w czasie przyszłym, bo Chrystus już zmartwychwstał. Możemy bezczelnie powiedzieć właśnie ze względu na wiarę, jest dobrze. I nawet jeśli ta Wielkanoc kosztuje nas niejedną łzę, bo nie możemy się spotkać z najbliższymi, Pan zmartwychwstał. Przypomina mi się pewna książka, którą czytałem o stowarzyszeniu rodziców, którzy stracili swoje dzieci. To stowarzyszenie nosi nazwę Dzieci Nieba. Tam były przeróżne historie o strasznych rzeczy, bo strat dzieci i tego, jak ci ludzie to przeżywali w wierze. I tam spotkałem treść zaproszenia na pogrzeb zmarłego dziecka. Rodzice napisali na zaproszeniu takie zdanie: Zapraszamy was do świętowania radości, która kosztuje nas tyle łez. Nieprawdopodobne zaproszenie. Myślę sobie, że tylko wiara w Jezusa zmartwychwstałego, wiara w zmartwychwstanie pomaga tak żyć, tak płakać, tak przeżywać stratę.
Rozpoczynamy teraz czas Wielkiej Nocy, 7 niedziel wielkanocnych. Przez tę niedzielę właściwie jakby rozwija się ten temat zmartwychwstania, tak można powiedzieć jak akcja filmu, to się dopiero wszystko rozwija. Ważne, żebyśmy śledzili te spotkania z Jezusem zmartwychwstałym. Przez spotkanie z Panem rozwija się i umacnia wiara. Niech nie braknie w nas takie troski o spotykanie się z Panem, nawet jeśli nie możemy być tutaj w Kościele. Bo to spotkanie będzie w nas rodziło i wiarę, i nadzieję. Nie dajmy sobie odebrać nadziei. Nie dajmy sobie odebrać wiary. Nie dajmy sobie odebrać radości, nawet jeśli ona kosztuje nas dzisiaj tak wiele i nie jest łatwa. Amen.